Dzień dobry Państwu, Energy Days w Katowicach, pierwszy dzień tegorocznej konferencji. Ze mną jeden z najważniejszych gości, jeśli nie najważniejszy gość, pan Miłosz Motyka, minister energii. Dzień dobry Panu.
Dzień dobry.
Pierwsze i podstawowe pytanie dotyczące cen prądu. Jak one będą się kształtować w przyszłym roku? Wiadomo, że jeszcze do końca tego są zamrożone, a co z dwa tysiące dwudziestym szóstym? Czy jest czego się obawiać, czy, czy nie?
Jeżeli chodzi o rok dwa tysiące dwudziesty szósty, to my w ocenie skutków regulacji do właśnie tej ustawy, którą em, pan prezydent podpisał, która gwarantuje em, cenę na poziomie pięćset złotych za megawattogodzinę, wpisaliśmy, że od nowego roku spodziewamy się, że ta cena gwarantowana przez prezesa Urzędu Regulacji Energii zatwierdzona będzie niższa niż poziom mrożenia. Już dzisiaj widzimy, że cena energii zatwierdzona przez prezesa Urzędu Regulacji Energetyki na ostatni kwartał, choć on jest najdroższy, jest istotnie niższa niż cena energii zatwierdzona na pierwsze trzy kwartały tego roku. I to daje nam dzisiaj em, możliwość stwierdzenia, że od nowego roku będziemy mogli odejść od mrożenia cen, bo ten poziom e, zatwierdzony przez prezesa Urzędu Regulacji Energetyki będzie niższy niż cena dzisiaj e, mrożona na poziomie pięćset złotych za megawattogodzinę.
Mhm. Mówimy o cenach prądu, a też no, wyobraźnię rozpalają te gigainwestycje, które przed nami, czyli elektrownia jądrowa, również offshore. Pytanie, czy uda się je dowieść w czasie?
No, cała następna dekada to jest wielki plac budowy na polskiej energetyce i to właściwie w każdym sektorze. I tak będzie powstawał wiatr na lądzie, ale gigainwestycje na morzu, sześć gigawatów mocy z wiatraków na morzu tylko do dwa tysiące trzydziestego roku, a pierwszy prąd już w dwa tysiące dwudziestym szóstym z jednej i dwa tysiące dwudziestym siódmym z drugiej farmy. Energetyka jądrowa, po drodze powstające nowe bloki gazowe będą stabilizowały ten system i od dwa tysiące trzydziestego szóstego roku liczymy na to, że w polskich gniazdkach, w polskich domach już będzie można skorzystać z prądu produkowanego właśnie w pierwszej polskiej elektrowni jądrowej, a przy okazji i po drodze będziemy włączać do systemu także małe modułowe reaktory, które są przyszłością, a myślę w latach trzydziestych kolejnej dekady będą już teraźniejszością. I dzisiaj widzimy, że ta technologia też bardzo szybko się zmienia. Jeszcze myślę kilka lat temu to, o czym mówiliśmy przed momentem na panelach, chyba wyobraźnia nawet nie wskazywała na to, byśmy mieli tyle mocy z fotowoltaiki, szczególnie z przydomowych instalacji. No, dzisiaj widzimy ten sam trend w magazynach energii. Myślę, że taką mapą drogową na te najbliższe lata będzie Krajowy Plan w dziedzinie energii i klimatu, który przyjmiemy i który zostanie przesłany do Brukseli jeszcze w tym roku. I on pokaże, jakie też dzisiaj szanse daje technologia magazynowania energii. Że dzięki inwestycjom w O Z E i magazynom energii, i magazynom energii właśnie będziemy mogli mówić, że ceny energii będą istotnie niższe w kolejnych latach.
Mhm. A jeśli chodzi o te duże inwestycje, bo są takie dwa głosy, jak one wpłyną na ceny energii w przyszłości?
Nie no to jeżeli chodzi o inwestycje, jeżeli chodzi o inwestycje właśnie w ramach pierwszej fazy offshore'u, to widzimy dzisiaj, że będzie to taniej.
Czy będzie taniej, czy będzie drożej?
Jeżeli chodzi o inwestycje związane z energetyką jądrową, to ona musi stabilizować system. I tak energia jądrowa dzisiaj daje niższą cenę niż energia, która którą będzie zastępowała. Mówimy tutaj o energetyce węglowej. Więc dzięki temu będziemy mieli więcej stabilnej, ale tańszej i niskoemisyjnej mocy w systemie.
Bardzo panu dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.